Idź do tamtego budynku z logo psa. Powinno się dać wejść przez rampę.
Witam w rozdziale szóstym, w którym wybierzemy się do siedziby Pirandello Kruger i sprawdzimy, co się kryje w środku, ale ja podejrzewam, że same mroczne rzeczy, pewnie jakieś eksperymenty tam przeprowadzają na ludziach, czy cholera wie na czym konkretnie. Najpierw, zanim się jednak tam udamy, to przebiegniemy się tutaj troszeczkę, poskaczemy sobie i tak, weźmiemy sobie pierwszą torbę. I teraz tak, z tego dachu, jeśli dobrze pójdzie, powinniśmy się na tyle rozbiec, żebyśmy mogli skoczyć sobie tutaj bezpiecznie i ruszyć dalej. Torby akurat tutaj sobie nie są jakoś bardzo dobrze poukrywane, więc łatwo będzie je znaleźć. Nie powinniśmy mieć z tym problemu. I tak, teraz powspinamy się trochę po rurach i musimy dostać się właśnie do tej siedziby Pirandello Kruger, o czym ja już wspominałem chociażby w poprzednich odcinkach, gdzie polecam zapamiętać tą nazwę, bo jeszcze ona będzie się pojawiać. I właśnie w rozdziale szóstym się pojawia właśnie ten budynek z logiem psa. To mi trochę przypomina takiego, nie wiem, bulldoga, czy co to jest? To chyba bulldog francuski. Albo mogę się mylić. Nie, nie bulldoga, tylko... Boże, jak ta rasa się nazywa, bo ja nie pamiętam. Jeżeli ktoś wie, to może napisać w komentarzach, ale wiecie, o co mi chodzi. No dobrze, a my teraz tak, o tutaj sobie, no przejdziemy w ten sposób, na górę. Więc tutaj łatwo znajdziemy drogę. Okej, wspinamy się. Coś przerywa i nie powiedziałeś o co chodzi. Okej, i co teraz? Niech pomyślę. Spróbujemy zrobić coś takiego. Okej. Dobra, wskakujemy tutaj. Okej, zróbmy sobie obrocik i słyszę już jakieś komunikaty. Okej, czy ja stąd wyjdę? Okej, <laughs> dobra, znalazłem wyjście. Dobra. I teraz tak, Pirandello Kruger. Uuu, widzę cię gościu, widzę. To jest chyba snajper, więc na niego trzeba będzie uważać, więc szybko podbiegamy do niego, załatwiamy go. Okej, nie możemy strzelić, bo to będzie po nas. Gdzie jest jego broń?
Gdzie jest jego broń, bo bym chętnie skorzystał. Nie wiem, gdzieś jego broń spadła. A szkoda, bo by się przydała. No właśnie. Bez tej broni to raczej będzie cienko. Okej, gdzie ja w ogóle jestem? Aha, dobra, zapisało mnie w jakimś dziwnym miejscu. Mimo że ja poszedłem inną ścieżką.
Nie ma sprinterów. Są gołębie.
<laughs> Nie ma sprinterów, są gołębie. Oczywiście. A kuku! O, i teraz to się możemy zabawić. Okej. Dobra, jeden zdjęty. Gdzie jest drugi? Gdzieś tam powinien być. Tam jest. Na dole. Mam cię. Nie ukryjesz się przed wzrokiem snajpera. Który to wali do mnie? Okej, zdejmiemy tego sobie. Jeszcze. I tu jeden jeszcze. Okej, załatwiony. Tu jest jeszcze. No, troszkę się w snajpera pobawimy. I w ten sposób sobie oczyścimy drogę w dalszą podróż. Okej, to był ostatni? Tak, to był ostatni, więc wyrzucamy snajperkę. No i teraz... Którą drogą sobie pojedziemy? A powiedzmy tędy. Okej, zeskoczymy sobie tutaj. Pytanie, czy tu się nie zabije przypadkiem. A, szkoda. Myślałem, że uda mi się zrobić obrót, ale niestety nie. Dobra, to w takim razie wchodzimy do środka. Tylko czy tutaj coś jest? Tak, tu możemy się dostać na górę. A, no, znowu mi nie przebiegłaś tak jak chciałem. O, teraz lepiej. Okej, włazimy na górę. Czy to jest? Jest przejście. Okej. I teraz wyżej.
Jakaś zmiana będzie. I teraz tak, skoczmy sobie tu. Wow, co się dzieje? Ała! <laughs> Dobra, tego się nie spodziewałem. Okej. No nie spodziewałem się, że spadniemy. No to co, no to teraz tutaj będziemy szli i tutaj będzie nas czekać bardzo ciężki fragment. Pytanie tylko, czy nie zginę. No właśnie, to będzie bardzo trudne, bo musimy jakoś przebiec tak, żeby dostać się na drugą stronę. I to nie jest takie proste. Dobra, trzymamy się tego może. Kurde, nie dobiegnę nawet. Uff, no coś czuję, że będzie to upierdliwe. Ewentualnie spróbujemy może tędy. Dobra, szybko. Okej, zabieramy torbę. I teraz spadamy stąd. Walka z tymi przeciwnikami nie ma najmniejszego sensu.
W pobliżu doków załadunkowych. Wszystkie dostępne jednostki. Natychmiast ruszać w tym kierunku.
Okej, włazimy na górę. Auć. No, troszeczkę oberwaliśmy, ale żyjemy. Ale możemy iść dalej. Okej, skopa. I pędzimy. Zobaczymy, co się znajduje w tej siedzibie.
Powinno być tu przejście za systemem transportowym.
Okej. Ale tak, najpierw przeskoczymy sobie tu i tu widzę magazyn. A w tym magazynie pewnie coś się dla nas kryje. Wejdziemy tutaj, proszę bardzo. Ostatnia torba w tym poziomie. Jak widać, torby nie są trudne do znalezienia. Wszystkie trzymamy. Więc ogólnie zostało nam jeszcze 9. Więc 3 rozdziały, więc kolejne 3 torby na nas będą tam czekały. Okej. Tylko nie spadnij mi tu. Okej, i teraz tak. Okej, włazimy na górę. Teraz po tej belce, drugiej i do góry. Okej, z obrocikiem. Czy możemy tu odsłuchać wiadomości?
Pośpiesz się, bo cię znajdą, Faith.
Odbierać się, Było włamanie, a wy im pozwoliliście uciec. Brygada szybkiego reagowania. Jaja se robicie? Powiem im, nie myślcie, że nie. Amatorzy.
Amatorzy, właśnie. Okej, i teraz tak. Tu powinno być wyjście. Proszę bardzo. I teraz szybciutko na dół. Dobra. Okej, przejdziemy sobie tędy.
Okej. Na razie póki co jest spokojnie. Okej. Czy tutaj mogę coś zrobić? Dobra, tu chyba nie. Gdzie ja mam iść? Chyba... Tak, pode mną. Czy tak na górę muszę wejść? Tam jest drabina. Ale pytanie gdzie? Niech pomyślę. Nie, coś tutaj musi trzeba zrobić. Albo po prostu... No właśnie. Od razu lepiej. Okej, no to co, zjeżdżamy w dół. I teraz tak. Dobra. Dobra, to też zjedziemy sobie w dół. Aj, myślałem, że uda mi się z obrotem, ale jednak nie. To nie jest takie łatwe. Okej, znowu mi się pomyliły klawisze.
To chyba pod tobą.
Okej. Okej, tam widziałem niebieskich. Dobra. I tutaj muszę jednak coś takiego zrobić. A! No to może być trudne. Ten moment.
To chyba pod tobą.
Chyba że zrobię to tak. Wow, <laughs> nie wiem jak to wyszło, ale działa. Okej, co to jest? Jakiś mail. Jak ktoś chce, to sobie może poczytać. A my tymczasem weźmiemy sterowanie windą. Okej. Winda pojechała na górę, to my zeskakujemy w dół. Okej, i jesteśmy teraz w tej głównej siedzibie. Przejdziemy sobie tędy. Tutaj mamy tego psa z logiem Pirandello Kruger. No i co? Po prostu biegniemy przed siebie. Jak na razie dosyć spokojny ten rozdział jest. Poza walkami ze snajperami. Okej. Teraz windą do góry. I dokąd to nas zaprowadzi? No powiem tak, ten rozdział jest nawet prostszy niż poprzedni. Przynajmniej póki co. Ale zobaczymy, co dalej będzie.
Bingo. Znalazłam główny ośrodek nerwowy firmy. Może to jakiś pokój szkoleń? Drake.
Czego oni ich uczą? Jest jeszcze coś, czego nie zdążyli opodatkować, zakazać? Jest jeszcze coś?
Merk, łap za spluwę.
Wiesz, że zawsze mam ją pod ręką, a co?
To szkolenie, Merk. Ten projekt Ikar. Pirandello Kruger nie mieli pomagać policji. Szkolą ich specyfików. Na was. Żeby dorwać sprinterów. Wszystko okej na górze?
Cicho jak w grobie, tylko ja ptaki i najlepszy sprzęt do nasłuchu, jaki można kupić na czarnym rynku.
To on.
On?
Koleś, którego widziałam w molu. Widziałam go przez kamerę. Na pokładzie łodzi w doku.
Słuchaj, Faith, dość już działałaś. Teraz siedzisz w paszczy lwa, więc proszę, zabieraj się stamtąd. Radio się rozhuśtało, namierzyli cię, zjeżdżaj stamtąd.
O cholera.
Oho, mamy problemy, więc spadajmy stąd, zwłaszcza że to jest nowy rodzaj przeciwnika, czyli specjalna jednostka pościgowa policji. I ta jednostka jest bardzo niebezpieczna, ponieważ ma te same rufy, co nasza bohaterka Faith. Mało tego, oni potrafią posługiwać się paralizatorami i mogą nam zadać bardzo poważnie ogłuszyć Faith i ją po prostu pokonać, więc walka z nimi nie ma najmniejszego sensu. Więc najlepiej byłoby po prostu jak najszybciej zwiewać. Okej, i teraz tak, do góry. No i zwiewamy. Mam nadzieję, że nas nie dorwą, chociaż są daleko od nas, więc powinniśmy szybko uciec. Teraz tutaj. Okej, udało się. Chociaż byli blisko. No ale ta jednostka naprawdę potrafi napsuć sporo krwi. Okej, teraz poczekamy, jak winda się otworzy i dalej będziemy zwiewać. Okej, i co? Biegniemy przed siebie w takim razie. Okej, otworzyli nam przejście, więc nie ma problemu. Teraz przez szybę po prostu skopa. Dobra, wślizgniemy się tutaj. No i co? Uciekamy w takim razie na górę. Przed nimi. Okej. Czyli teraz tak na górę. Tutaj uwaga, kolejni niebiescy. Na szczęście zwykli. Okej.
Nie rób dymu, po prostu zmiataj stamtąd.
Dobra, teraz tutaj. Na dół.
Przed nami są jakieś tory. Może to droga wyjścia.
Może, może. I teraz zobaczymy, czy to mi wyjdzie. Nie wyszło, bo trzeba tutaj skoczyć na tą linę.
Okej.
Jesteś przy torach? No to złap okazję, mała.
Okej, tylko jak się tam dostać do tej liny? A, o to chodzi, bo wiem, że się na linię jakoś da, ale to jest strasznie trudne do wykonania. Okej, oni są tam. Zobaczę, czy to mi się teraz uda.
Właśnie taki podrobiec, spadaj stamtąd.
O, udało się!
Ładna robota.
No, ładnie poszło.
Puścić informację w sieć, ostrzec splitterów przed Ikarem.
Tak zrób. Znajdź mi najszybszą drogę do Patty.
No i to byłoby na tyle w tym rozdziale, także dziękuję i do usłyszenia w kolejnym. Cześć!